Witam serdecznie. Ktoś z moich widzów, jeden z moich widzów zapytał, jak wygląda e, mój kącik, czyli moje stanowisko dowodzenia, czy jak to tam zwał. Ja to nazywam po prostu pokojem komputerowym i tu, gdzie spędzam dość sporo czasu. Także jak widzicie, nie jest to nic nadzwyczajnego, bardzo proste. Tu stoi mój komputer na jakimś tam stoliku z Ikei, najtańszym jaki był. Biurko też nie robi wrażenia, ale jest duże i mi się to podoba. Także to było kryterium, jedno z kryteriów, że ma być duże. Tam stoi jakaś szafka z szufladami dużymi, gdzie trzymam wszystkie swoje graty, wszystkie części komputerowe, jakieś kable, pierdoły. E, tutaj mam półeczkę, moje gry, jakieś tam Windowsy, oprogramowanie, skrzyneczka ze śrubokrętami i innymi różnymi pierdołami. Tu są śrubki, to jest bardzo ważne. Nie wiem, czy to będziecie widzieć, ale o, tu mamy śrubki wszystkie, które się bardzo często mi przydają. Oczywiście jakieś dokumenty. O, tutaj będzie jasno, bo tam jest akurat wyjście na ogród. Tu stoi moja drukarka. Jakiś tam stary monitor, który trzeba wyrzucić, bo już nie działa. Drukarka stoi na maszynie do szycia. Żona kiedyś ją kupiła. Jako jak gdyby taki, może nie antyk, ale jakiś, to jest Zingera, czyli jakaś tam dobra maszyna. Ale coś tam nie, nie działa. Także ja używam ją sobie na podstawkę pod moją drukarkę. Tu jakiś fotel. Ej, wiem, że nie, nie, nieładnie się chwalić, ale co tam. Pracowałem trochę dla firmy Gillette przez sześć lat. Ok, i tutaj jest jakiś tam ala puchar. Szału nie robi, ale puchar jest. Jarosław Waczyński, najlepszy z najlepszych. To było dawno, dawno temu. Ja już dla tej firmy nie pracuję około siedmiu lat. Także tak to wygląda. Tu są moje gry, nie wszystkie, tam gdzieś jeszcze na półkach. Na dole mam pochowane. Tych, których nie używam. No i oczywiście pudełka jakieś od tych moich podzespołów, które mam w komputerze. Także trzymam to wszystko na szafeczce. Także tak to wygląda, jak widzicie. Bardzo skromnie, ale ważne, że ja się tutaj dobrze czuję. Spełnia to moje wszystkie potrzeby i jest dobrze. Ciężko uchwycić tutaj aparatem, jak to wszystko wygląda. Ostatni rzut może Wam zrobię. Tak mniej więcej. I to byłoby na tyle. Dzięki za oglądanie. Jeszcze raz i do usłyszenia kolejnym razem. Pozdrawiam.